Witam serdecznie w odcinku serii Pokaż co potrafisz. I w tym odcinku pokażemy czołg, który w zasadzie tylko raz był pokazywany w serii Pokaż co potrafisz i pokazywał go New Multi Show, yy, znany wam i nam wszystkich, wszystkim yy, czołgista, bardzo wybitny. Yy, a ten meczyk, wyobraźcie sobie, że jest jeszcze lepszy i pokazuje go yy, młody gracz Obiekt trzy. Witam cię serdecznie.
Cześć.
Yy, Na, na początku chciałbym oczywiście powiedzieć, że teraz jak jest ta kampania trzecia, gdzie bijemy się tylko i wyłącznie ósmymi tierami, to właśnie ten czołg A M X trzynaście dziewięćdziesiąt jest bardzo ważnym czołgiem w rozgrywkach, bo wiadomo, jest to light, czyli podświetla, ale nie tylko. Na ósmych tierach on też ma niezłe nawet obrażenia, bo ma mm, sześć pocisków, które biją po dwieście czterdzieści z penetracją sto siedemdziesiąt, czyli ym, nie wiem dokładnie jak, jak to sześć razy dwieście czterdzieści y, to jest tysiąc dwieście, tysiąc, około tysiąc czterysta? Czy?
Tyś-, koło tysiąca pięciuset. No, tak mniej więcej.
Czyli tak naprawdę <clears throat> potrafi y, dużo ósmych tierów z, magazyn, z magazynka jednego zniszczyć. Y, dobra, więc jesteśmy na mapie Piasty, Piasz, Piasz, Piaszczysta Rzeka. Przepraszam, nie jadłem jeszcze dzisiaj obiadu. Właśnie czuję już kotlety mielone dochodzą. Znaczy kotlety już włączyłem, ziemniaki dochodzą. No i zaczyna się akcja, czyli na początku może powiedz, co tu chciałeś zrobić na mapie Piaszczysta Rzeka w tej bitwie.
Na początku chciałem pojechać na te wydmy, coś wyś-, wyświecić, y, tym tutaj, y, na K Z, K jeden, K dwa, y, żeby strzelali, ale podjechał Tygrys ze stokową wieżą i cały magazynek tutaj udało się pakować.
Przeładowanie między pociskami to jest dwa przecinek siedemdziesiąt pięć sekundy, a później czterdzieści sekund to jest przeładowanie pakietu. No jest tego trochę czasu, ale mm, czołg jest...
Nie jest dużo.
No, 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 no. Mm, jeżeli chodzi właśnie o... Wiadomo, Tiger dwa, jak, a jak poznać w ogóle stokową wieżę? Po czym poznajesz?
Y, ona jest taka bardziej kanciasta, plus akurat miałem X V M, to miałem taką kreseczkę, y, nad jego nazwą.
Aha, czyli jeżeli zobaczycie Tigera ze stokową wieżą, trzeba wiedzieć, że ten pancerz wieży jest zdecydowanie słabszy niż już w następnej wieży.
Tu będzie zaraz ciekawa akcja.
Śmieszna akcja, no.
No, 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 no. A w międzyczasie może powiedz twoim zdaniem, jak należy grać tym light tankiem francuskim.
No to jest jeden właśnie z lepszych, jak nie najlepszych lightów. Można nieźle nim świecić, jak ma się dobre camo, na lornecie się stoi, lecz można też objeżdżać, uciekać. Dwa sposoby.
No i tutaj z magazynku udało ci się zniszczyć dwa czołgi. Już masz dwa i pół tysiąca obrażeń, czyli nie jest tak najgorzej jak na lighta, bo light, głównym zadaniem w zasadzie lighta, przynajmniej na początku, jest zerknięcie na mapę, jak się rozjeżdżają czołgi przeciwników. W zasadzie lighty głównie obrażenia robią w drugiej części bitwy. Znowu ciekawa będzie akcja chyba teraz, o ile pamiętam, czyli Su sto dwadzieścia pięć chcecie przyatakować, a ty jeszcze masz reload.
Tak.
No i czekasz, aż będzie zjeżdżał. On strzelił, ty się odsunąłeś.
Jeszcze zabrał sobie damage skacząc.
No, no i teraz po prostu, no zapewne w tej chwili już wie, że y, zrobił źle, nie?
No i teraz skończyły mi się zwykłe pociski, został mi gold.
Ym. No, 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 no. No, teraz wielu ludzi wozi goldowe pociski, wiadomo, kampania trzecia, to tam to już głównie się z goldem jeździ.
Tutaj będzie też niefortunne strzały.
No tutaj nieprzymierzony strzał. Oczywiście polecam też zerknięcie na meczyk, który dam w opisie. New Multi Showa właśnie tym czołgiem. Jest to gorszy meczyk, jeżeli chodzi o wyniki, ale naprawdę Multi pokazał tam klasę. Bardzo ładnie rozegrany meczyk tym czołgiem. Jak, jak on w ogóle, jeżeli chodzi o prędkość, pancerze, nie wiem, czy pamiętasz te wszystkie dane?
Prędkość maksymalnie sześćdziesiąt cztery, pancerz z przodu czterdzieści, z boku dwadzieścia, z tyłu piętnaście, wieża tak samo czterdzieści dwadzieścia i z tyłu też dwadzieścia.
Mhm.
Ma nawet dobre przyspieszenie. I zwrotny.
No i jest malutki, no i jest light tankiem. Przypominam, jeżeli ktoś nie wie, jeżeli chodzi o mm, kamuflaż light tanka, przy, jeżeli nie strzela, to czy jest, czy stoi, czy jedzie, jest to taki sam kamuflaż. Light tanki właśnie mają taką charakterystykę. Przez to y, właśnie warto w light tanku wozić, moim zdaniem, optykę. A ty założyłeś lornetę czy optykę?
Ja miałem siatkę, wentylację i skupiacz.
I skupiacz.
Tak bardziej snajpersko.
Aha. Aha, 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 aha. Właśnie nie wiem. Ja wiem, że chyba y, zamiast y, siatki jeszcze dawałem optykę, nie? Y, przy, coś pamiętam, też miałem na pewno mm, te dwa moduły, co powiedziałeś, ale zamiast siatki woziłem y, optykę i oczywiście kładłem kamuflaż y, za y, kredyty. Chociaż nie, ja grałem tym czołgiem, jak jeszcze nie było możliwości chyba y, wkładania za kredyty siatki. A, nieważne.
Też tutaj już wiedziałem, jak miałem sześć fragów i te cztery tysiące damage'a, że to będzie dobry mecz.
No, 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 no. Yy, że to będzie w zasadzie twój najlepszy mecz, nie?
Tak, pod względem expa na tym czołgu i ogólnie i damage'a na tym czołgu.
No, ale to zaraz zerkniemy. Yy, jeszcze może przypomnij, obiekt trzy z klanu L X. Obiekt trzy ma coś związane z, z nazwą obiekt czołgów, czy?
Tak. No tak chciałem, żeby był jakiś uniwersalny, nie żaden tam jakiś P L czy coś, jakiś Mietek, Mietek P L, tylko jakiś uniwersalny.
Mhm, mhm.
Tutaj też nie fart, bo nie przebiłem tego A M X-a i nie zdążyłem już yy, zgrać.
No, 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 ale no w zasadzie yy, jak to był, to był prawie twój frag, bo dwa, dwa strzały nietrafione.
Tam jeszcze jakbym yy, zabił jakiś czołg, to miałbym nawet dziesięciu.
No, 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 no. Jeszcze lepszy wynik. Ym, bo ja powiedziałem na początku i co słychać, oczywiście nie jesteś, yy, nie jesteś yy, taki stary jak ja, yy, ale grasz już od kiedy w tą grę?
O, prawie od początku.
Uuu.
Otwarte, otwartej yy, gry. Prawie trzy lata.
No, to ładnie. To zaczynałeś w zasadzie jak miałeś jedenaście lat, nie?
No.
<laughs> No, ale tam...
O, tutaj już. Też mógłbym jeszcze Fadina zrobić, gdyby nie to, że tam została mi jedna pestka w magazynku i przeładowałem. To teraz jak się wystrzelałem, to jedna mi została, ale musiałem się przeładować.
Aha, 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 cholewcia, no.
Tak bym poczekał.
Czyli gdyby y, twoja drużyna y, strasznie chciała dla ciebie dobrego wyniku, to mogła jednak troszkę poczekać.
Poczekać.
Nie? Dobra, to zerkajmy na wyniczek. Y, Ridley Waters, y, High Caliber, specjalista, patrol y, i snajper. sześć tysięcy dwadzieścia podwójnego expa, czyli y, zwykły exp to jest dwa tysiące siedem, a trzy tysiące dziesięć jest to właśnie wynik z premką i jest to twój rekord.
Z premką.
pięć i pół tysiąca obrażeń, osiem zniszczonych czołgów, sporo podświetleń i wykrytych sześć czołgów, czyli meczyk w zasadzie bardzo ładny, bo i grałeś jako scout, i grałeś jako killer.
No i stąd ten piękny wynik. Klan L X, co to oznacza?
Legion X Gamina.
No to...
Teraz rekrutujemy y, na tą kampanię, bo też gramy o ten czołg.
Ale pięć dni zostało, to już tak mało trochę.
No, ale po tej kampanii rekrutujemy, bo mamy tam pięć wolnych miejsc. Yy, wymagania tysiąc trzysta W N siedem, pięć dziesiątek. No i trzymamy się na mapie. Mamy tam prowincję.
Tak jest. No to jakby ktoś chciał yy, grać w klanie L X, to piszcie do obiekta <laughs> albo tam do kogoś z klanu.
Dowódcy, Legion X.
No, yy, no to co? No to meczyk myślę, że wam się podobał. Zerknijcie na meczyk jeszcze Multiego, bo też jest ciekawy, yy, sprzed dwóch lat, więc yy, nie wiem, czy ten czołg, yy, ten czołg dwa lata temu, o ile pamiętam, yy, to był siódmy tier.
Był lepszy.
Chyba.
No i na tych siódemkach też robił niezłe zniszczenie.
Mia-, był to siódmy tier i w zasadzie taki sam jak tutaj prawie, więc można sobie porównać, jak kiedyś ten A M X trzynaście dziewięćdziesiąt w meczyku nie Multiego się zachowywał, jak teraz. Nadal jest bardzo dobry. To co, pozdrowienia może na ko-, na koniec, kogo byś tam chciał pozdrowić?
No cały klan, L X, dowódcę Legiona. No i... No i tyle.
To dziękujemy, a ja idę spożywać pyszny obiadek, kotlety mielone a la faja z ziemniaczkami i z buraczkami. No to dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.
Cześć.